Czas na Twój relaks. Relaks jest korzystny dla zdrowia, tak więc przyłóż się do tego ćwiczenia. Najpierw jednak przygotuj się do niego. Przyciemnij światło, na przykład zasłoń zasłony czy żaluzje. Możesz włączyć delikatną, cichą muzykę, jeśli chcesz, albo kadzidełko i przygotuj sobie miejsce, w którym będziesz leżeć i relaksować się. Jeśli potrzebujesz, okryj się ciepłym kocem. Połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Zamknięcie oczu pomoże Ci się zrelaksować. Skup się na swoim ciele, a zwłaszcza skoncentruj się na swoim oddechu. Obserwuj swój oddech. Obserwuj, jak powietrze wchodzi przez nos i płynie do płuc przy wdechu i jak wychodzi przez nos przy wydechu. Obserwuj swój oddech przez jakiś czas i skup się wyłącznie na nim. Teraz interesuje Cię tylko Twój oddech. Aby jeszcze głębiej się zrelaksować i ułatwić sobie odprężenie, możesz wyobrażać sobie, że kiedy robisz wdech, wdychasz relaks i odprężenie, które przyjemnie rozpływa się po całym Twoim ciele, wypełniając je, a także wypełnia Twoje ciało, umysł i duszę, otacza Cię jak przyjemna kula relaksu. Tak więc wdech. Wyobraź sobie, że odprężenie przyjemnie wypełnia i otacza Cię. Wydech. Wyobraź sobie, że wszelkie zbędne napięcie jest usuwane z Twojego organizmu, z Twojego umysłu. Wdech, wdychasz relaks i odprężenie. Wydech, wydychasz wszelkie zbędne napięcia. Oddychaj tak przez jakiś czas. Pamiętaj, że im bardziej zaangażujesz się w to ćwiczenie, tym będzie miało lepsze i szybsze efekty. Tak więc wykonuj je z pełnym zaangażowaniem. Interesuje Cię tylko Twój oddech.
Istnieje dla ciebie tylko twój oddech. Jesteś ty, twój oddech i twoje pogłębiające się odprężenie. Poczuj je. Poczuj, że odprężenie, przyjemny relaks wypełnia cię coraz bardziej i bardziej. Z każdym oddechem jest go coraz więcej i więcej. I przenika cię to przyjemne odprężenie coraz bardziej i bardziej. Istnieje tylko ono i ty. Poczuj to. Wszelkie zbędne napięcia znikają, rozpływają się, odchodzą, a ty czujesz tylko przyjemny relaks i odprężenie w całym twoim ciele, umyśle, twojej duszy i wokół ciebie. Poczuj to i dalej koncentruj się na wdychaniu spokoju i relaksu. To jest czas tylko dla ciebie. Poczuj, że rozluźniasz się coraz bardziej i bardziej. Poczuj przyjemność z tego odprężenia. Zasługujesz na nie. Jest dla ciebie możliwe. Poczuj, że powoli relaks przenika cię tak bardzo, że aż stajesz się kulą przyjemnego odprężenia, rozluźnienia. Jest to dla ciebie możliwe. Poczuj to.
Z każdym oddechem czujesz się coraz bardziej odprężony, rozluźniony i coraz bardziej przyjemnie, miło. Poczuj to. To jest czas tylko dla ciebie. Odpręż się. Zasługujesz na to, na odpoczynek. I znowu skup się na swoim oddechu. Skoncentruj się na nim. Poczuj go. Poczuj, jak z każdym oddechem wypełniasz się coraz bardziej radością, energią, zdrowiem i siłą. Wszystkim, co najlepsze, czego ci trzeba. Zrób głęboki wdech i wydech. Wdech, poczuj tą radość, energię, siłę i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Możesz powoli otworzyć oczy i wrócić do zwykłego stanu umysłu, ale zapamiętasz wszystko, co pozytywnego ci się wydarzyło w tym ćwiczeniu. A to ćwiczenie zostało opracowane przez Martę Pyrchałą-Zarzycką, autorkę książek i wielu szkoleń, która Cię zaprasza na swoje szkolenia, również darmowe, na astrosalus.pl/kursy-online. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie, życzę wszystkiego najlepszego, żyj mądrze i zdrowo.